Witajcie kochani na kolejnym grzybobraniu. Dzisiaj mamy trzeciego czerwca. No i jestem w tej stałej mojej miejscówce, co zawsze chodzę przy tych kamieniach. No i przy tych kamieniach już znalazłam jednego kozaczka. Musiałam go kurde szybko wyrwać, bo kurde traktor jechał, a on przy samej drodze sobie tutaj rósł. No i kurde przed traktorem musiałam go szybko wyrwać, bo tak to by mi zgniótł kozaczka pięknego. I nie pokazałam wam, jak go wyrywam, ale normalnie tu przy drodze sobie rósł. Jak ślicznie. I naprzeciwko tego kamienia. No i dobra, zobaczymy teraz w tej mojej miejscówce, czy coś będzie. No i ja już widzę kolejnego kozaczka. Nie byłam już tu kilka dni, nie byłam. Od piątku albo od czwartku. Zobaczcie, kolejny kozaczek. No i mamy dwa. Ale ja już widzę w oddali kolejnego. Tu jest. Już mamy kolejnego malutkiego. Zobaczcie. Zobaczcie, którą godzinę mamy. Dziewiętnastą już trzydzieści. No i zobaczcie. Kilka dni mnie nie było. Od piątku. Dziś mamy poniedziałek. I nam pięknie wyrosły. A myślałam, że już nie będzie grzybków, bo sucho było. Wczoraj trochę deszczyk popadał. Ten już trochę pogryziony, ale to nic. I mamy kolejnego grzybka. No kurde. I kolejne.
Kolejny kozaczek. Zobaczcie. Coś mi się tutaj wysypało w tym miejscu. Dobra, teraz musimy zakryć dziurkę. No i zobaczcie, już mamy cztery sztuki. No kurde, o, zobaczcie, tu wam pokazuję. A tu zobaczcie kolejny, malutki, ale jaja. Zobaczcie, tu wam pokazuję te cztery sztuki, a tu obok malutki jeszcze wyrósł sobie. Hm. Jaką rodzinkę mamy? Pięć sztuk? Dobra, idę jeszcze dalej. Czy coś będzie? No i zobaczcie, mamy kolejnego. Jaka piękna sztuka. Ale komary już nieźle tną.
Zobaczcie, jakie pięknie się. I następnego widzę. Tu nie będzie widać, ale zobaczcie. Kolejny kozaczek. Szósty już. Tam mieliśmy cztery i tu dwa. Jaki piękniś. Jeszcze jakie dwa piękne. I o tej godzinie się grzybki zbiera. dziewiętnasta trzydzieści pięć. A my mamy grzybki o tej godzinie. A tak w ogóle to pojechałam sobie na truskawki. I cały koszyczek mam truskawek, a mówię, zajadę na tą moją miejscówkę. Czy urosły po tych czterech dniach grzybki? Tak sobie przyjechałam. No i patrzcie, tyle grzybków jest. Mamy kolejnego. Zobaczcie. Znów jaki duży. Wczoraj trochę deszczyku popadało. Była u nas burza. Ale one już musiały wcześniej urosnąć, bo już są spore. Zobaczcie, w takich chaszczach. W takich chaszczach rosną. Dobra, idę dalej. Mamy kolejnego. A tu ktoś przewrócił, zobaczcie. Może jakiś zwierzak. Obok dwa były siebie. Ja już widzę kolejnego. Co to jakiś wysyp dzisiaj? Zobaczcie. Ten jest malutki. Ale jakieś mrówy tu są.
I piękne. Kurde, jak ja go wyrwię. Tu pełno mrówek. Zaraz mnie pogryzą. Ła! Pierdzielone. Ła, spadamy. Wściekłe mrówki. Zobaczcie. I zobaczcie, znów mamy kolejnego. Ten już taki malutki. Coś dzisiaj mam szczęście. Ile sztuk dzisiaj się znalazło. Jaki ładniutki. Dobra, szukam dalej. No idziemy, idziemy. I ja tu widzę znów kolejne. Tu jeden. A to drugi mamy. A to już takie już widać staruszki. Mamy kolejnego. Ten to piękny. Zobaczcie. Kurde, jeszcze się rozglądam w tych krzakach. Czy coś będzie? Ja już widzę kolejnego. Ale ten to jest olbrzymi. Zobaczcie. Jaki piękny, duży. Ale tego nie będę go brać, bo będzie pewnie robaczywy. Zobaczcie, jaki olbrzym. Jak moja ręka.
No i zobaczcie, pojechałam na truskawki, a zobaczcie, ile kozaczków znalazłam. Pojechałam sobie na truskawki, a mówię, wpadnę. Zobaczę, czy w tych miejscach coś urosło, bo nie byłam tyle dni. No i zobaczcie, ile urosło. Od groma. I byłam tylko, zobaczcie, dwadzieścia pięć minut. I tyle. Jeszcze wszystkiego nie obeszłam, bo tak komary tną i muszę już jechać do domu niestety. Wpadłam tylko na chwilkę. Zobaczcie. No kozaczków. Dobra, będę się z wami żegnać, bo mnie tu komary nieźle gryzą. No to pa, pa, do następnego.